Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam bardzo fajną stronę. Jest to hack do gry slither.io. Znajdziecie go na stronie gracz.top/slither/. No. Więc jest to hack do gry, dzięki któremu możecie dodać sobie dodatkowe opcje, na przykład przechodzenie przez inne węże, niewidzialność i tym podobne. Zaraz pokażę więcej. A więc tak, klikamy Start Hack. Czekamy chwilkę. Wpisujemy tu nasze imię, nasz login z gry, przepraszam. Wybieramy nasz kontynent, Europa i wybieramy cheaty. Ja wybiorę 3 razy większa prędkość, podwojona masa. No i nie wiem, i dajmy to. Klikamy Connect. Oczywiście możecie wybrać wszystkie cheaty. Ja wybrałem tylko te, żeby wam pokazać. Czekamy, aż się nam załaduje. OK. Klikamy Continue i Verify. I tutaj musimy udowodnić, że nie jesteśmy robotem. Jest to zabezpieczenie, żeby nie obciążać serwerów naszych. No więc tak, wysyłamy SMS-a ag.aktywacja pod numer 92022 i otrzymany kod przypisujemy tu i klikamy ten przycisk i gotowe.